W dzisiejszym odcinku pokażę wam najdziwniejsze seedy, jakie kiedykolwiek wygenerował Minecraft. Mamy tutaj dziwne struktury w endzie, gigantyczne góry, na samej górze których znajduje się na przykład wioska, światy, które w nieskończoność generują się w ten sam sposób oraz na przykład rekord świata w najdłuższej lawinie wygenerowanej samodzielnie. Zapraszam do oglądania. No więc w dzisiejszym odcinku mamy Doknesa i będziemy pokazywać mu wszystkie te oto seedy, e, dziwne zjawiska, które się wydarzyły podczas renderu. Więc witaj, Doknes.
Ale o co się dzieje?
A, bo ty nie wiesz, co się dzieje dokładnie?
Ja, no nie, jakby, wiesz.
Dobra, więc oto jest pierwszy seed. Strasznie dziwny seed, w którym, słuchajcie, e, zrobiło, stało się...
Stary, w nim nie ma nic dziwnego, o co ci chodzi, Zipek?
Nie jest nic dziwnego, stary, na pewno jesteś pewny.
No
Spójrz na to wszystko, co się tutaj dzieje i zobacz na to, ile tu jest tych budynków jakby z lutem.
czekaj.
Jest tutaj...
Co? Ej, co?
Tak, tutaj jest siedem skrzynek, siedem e, wiosk, jakby tych.
Czekaj. Co? To jest najlepszy dom na speedrun, znaczy najlepszy seed na speedruna.
Siedem tych, tych... <laughs> Dokładnie. Stary, zbierzmy wszystko, zbierzmy totalnie wszystko i zobaczmy, zobaczmy, ile będziemy mieli lutu.
Co jest?
Tak wspólnie, jeżeli wszystko zbierzemy.
No to zbierz.
Jest tutaj, słuchajcie, sześć domków do lutowania, czy nawet siedem, więc ten seed naprawdę jest mega, mega dziwny. Nie pamiętam, jak się nazywają dokładnie te domki. Możecie napisać w komentarzach, jak się zwie dokładnie ten domek. Ten domek z lutem po prostu.
Domek Wioli.
Może tak być, może tak być, <laughs> skoro tak chcesz. Jezu, ile tu tego jest! Ile tu można tego zebrać? Dobra, wiesz co, mi się już nie chce po prostu, bo to jest za dużo tych domków. Na speedrunie, szczerze mówiąc, to nie byłoby nic super.
Ej, stary, na speedrunie to no nie byłoby super, bo myślę, że w czasie, w którym wiesz, my tutaj te domki próżnujemy, można by było całego Minecrafta przejść.
Tak. Dokładnie, dobra, dobra, koniec. Pokaż, co ty tutaj masz. Dawaj, wkładaj do skrzynki wszystko, co zebrałeś. Ja nie wiem, czy tu się wszystko w ogóle zmieści. To się nie zmieści, jest jeszcze całe mnóstwo.
Ojoj!
Dawaj do drugiej skrzynki. O, jest duża skrzynka. Go, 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 go. Okej, to są wszystkie przedmioty, <laughs> które znaleźliśmy na tym seedzie.
Ej, stary, tyle kilofów to przez kilka godzin gry jest trudno zrobić w ogóle.
Bez kitu, no, naprawdę, te zbroje to wszystko, ja nie wiem.
Ile żelaza! Możemy iść od razu, stary, do Netheru. Patrz, ile mamy obsydianu.
Tak, tylko że żeby iść do Netheru, stary, i tak potrzebujemy zapalniczki.
Mamy złoto nawet na trade'a.
Więc i tak musimy znaleźć gravel, bo nie mamy gravelu. No ale dobra, przejdźmy do kolejnego.
Gravel, stary.
No, także jesteśmy, słuchajcie, na drugim seedzie i stary, podleć do góry, żeby zobaczyć, co się dzieje tutaj.
Aż się boję, no.
Wystarczy, że podlecimy troszkę do góry, a przed nami trzecia wioska, cztery wioski, cztery wioski połączone obok siebie tak naprawdę ze środkiem, nie wiem.
Co tu się dzieje? Znowu wioska, druga wioska, trzecia wioska, cztery wioski!
Nie wiem, jak to jest możliwe, szczerze mówiąc, żeby się tak renderowało, ale co śmieszniejsze, na tym seedzie wszystkie wioski, jakie są totalnie, się renderują jakby cztery razy. Są cztery wioski obok siebie zawsze. Czaisz?
Co?
Cześć, tak, to jest tak dziwny seed. Musimy, musielibyśmy znaleźć inną wioskę. To, to jest błąd po prostu, stary. Błąd w renderowaniu, w robieniu świata.
No, no tak, ale stary, wiesz, co jest najlepsze? Że to wszystko to jakaś wielka, popaprana matematyka.
Co? <laughs> No dokładnie, dokładnie, dlatego uczcie się matematyki w szkole. <laughs> Się przyda, jak chcecie.
Ale ja wi-, No, <chuckles> jak chcecie robić seedy do Minecrafta z większą ilością wiosek.
Jak chcecie robić seedy, nie, jak chcecie, jak chcecie, nie, stary, to jest bez sensu, żeśmy lecili dalej na tym, na, na lanie, bo zobacz, co się dzieje.
No nie, w sumie faktycznie, bo się tak zacina ten twój serwer, że ja podziękuję bardzo.
No nie, nie, nie. No, możecie sprawdzić sami, możecie sprawdzić sami seeda, oczywiście jak każdego macie na górze, możecie sobie włączyć i zobaczyć, jak działa, a teraz przechodzimy już do kolejnego seeda, o wiele, o wiele lepszego.
No, nie, nie polecam ogólnie.
Dobra, tak więc kolejny mega, mega dziwny seed yy, ukaże się, jak spojrzysz w drugą stronę. Doknes, Doknes, w drugą stronę, w drugą stronę.
Where?
Mamy tutaj dosyć ciekawą górę.
Tam?
Nie wiem, czy ją już widzisz, czy ci się zrenderowało.
No, w sumie widzę, widzę, no.
Jest dosyć fajna, jest dosyć fajna, ale najdziwniejsza rzecz się znajduje na samej górze.
Nie! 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 Ja wiem!
Wiesz? Wiesz co?
Ja już to widzę.
Jest wioska na samej górze i co ciekawsze, ta wioska...
Nie! Ona jest tak wysoka, że nawet dachy, stary, się nie zmieściły.
Dokładnie tak, jesteśmy na, na maksymalnej... Nie da się tutaj stawiać już więcej bloków, więc jakby...
Ej, to jest jedyna wioska w Minecraft, gdzie mają domy w wersji kabriolet.
<laughs> Dokładnie tak. Tak można to ująć.
Jak? Ej, stary, chodź tutaj, te farmy, stary, niżej, chodź zobacz.
Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Co? O, te farmy, no, to, te farmy trochę dziwnie wyglądają.
I ta ścieżka, tylko jak dojść do miasta?
Chy- e, chyba wydaje mi się, że trzeba po wodzie?
Halo?
Nie, nawet woda tam nie prowadzi.
Ej, tam... Jak dla mnie to zaczepiste i ja bym się tu osiedlił.
No, w sumie fajnie by było zrobić tutaj survival jakiś i spróbować, spróbować zrobić całe miasto tutaj na przykład pod tą wioską.
Stary, myślę, że dla osób, które mają talent w przeciwieństwie do nas do budowania, to nie byłby problem.
No, to mogło być coś fajnego wyjść, bo pewnie by u nas słabo to wyszło. No, ale w każdym razie tak wygląda ten seed, lecimy do kolejnego. Elo, mordeczko.
Ej, aż się boję, stary, gdzie my jesteśmy?
Kolejny, tak, widzisz, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy, jak się nazywa to?
Tak, to jest willa.
Willa, to jest willa pillagerów, ale jak ona dokładnie wygląda, to trzeba się troszeczkę oddalić.
Mansion. Oj, co jest?
Stary, i zobaczyć to, co prezentuje nam Minecraft.
Co? Ojoj, ej, stary, wyobraź sobie ten scenariusz. Idziesz sobie przez Minecrafta totalnie nieświadomy, nagle widzisz coś takiego.
Tak, tak. Ej, stary. Zróbmy to po prostu, chodź. O, jaki normalne światło.
Ta, tam, tam, gdzie?
Cicho, cicho, bo psujesz scenariusz, Doknes.
Tam, tam, dobra, no dobra, dobra, dobra.
<laughs> Och, jaki zwykły, ale fajny.
O, ale sobie fajnie pierdzę, pierdu, pierdu.
Ale...
O, ale mi śmierdzi, o, ale willa, to jest ja.
O mój Boże, co to jest?
Ej, ty zainstalowałeś mody i mnie na pewno trolujesz.
Czy, czy Herobrine jest na moim świecie? <laughs> Nie, nie zainstalowałem. Normalny seed, chłopie. Masz na górze, możesz sobie wejść zobaczyć. Tak to by wyglądało chyba, a my przechodzimy do kolejnego.
Spalmy to.
Nie, nie e, spokojnie, jeszcze w następnych seedach zobaczysz palącą się willę, także idziemy dalej.
Tu jest willa.
Tu jest willa, no.
Tylko że ona normalnie wygląda.
Tak, ale to nie jest zwykła willa, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Wystarczy, że wejdziemy sobie do środka tej willi, a ukaże nam się, co się właściwie stało dziwnego w tym oto świecie.
No dobra.
Bo zamieszkały tutaj koty i nie tylko.
<gasps>
<laughs> Słuchajcie.
Co? Co, co, co? Ojoj! Windykatorzy i villagerowie w jednym miejscu.
Tak, dokładnie, i oni nic sobie nie robią, jakby się lubią. Siema, mordeczki. On próbuje, w sensie...
Ej, to, to jest mod.
No dobra, nie lubią się, ale próbują się dostrzec. A teraz jeszcze ciekawsza rzecz, która tu się dzieje, dlatego że w tym mieście jest, słuchajcie, oczywiście kowal. A ten kowal zrobił się w takim miejscu, że lawa Niestety podpali ten, jak to się nazywa tu, willę. I ona po jakimś czasie wam po prostu spłonie.
Tą willę?
No bo nie da się tego zatrzymać w żaden sposób.
Oj.
E, możemy zobaczyć, jak to dokładnie by wyglądało. Da się...
Ej, stary, a tutaj dalej jest wejście do, wejście do świątyni!
A, tak, tak, bo tu jest jeszcze piramida do tego. Tak, zapomniałem. Tu jest piramida i jest lód.
No stary, dosyć istotna rzecz.
<laughs> No w sumie tak, ona też sprawia, że ten seed jest bardzo wyjątkowy. No ale samo to, że pillagerzy i villagerowi no, no, potrafią teraz mieszkać razem, to jest wszystko, czego potrzeba.
Tu jest, tu jest wszystko w jednym miejscu.
Możesz tu zamieszkać, stary.
Wszystko, co ci się mogło wygenerować na pustyni, wygenerowało się tutaj. W ogóle w le-, ej, stary!
W ogóle czemu, nie? Czemu? Czemu? Tu nie ma... Jakby...
Ej,
Spójrz na tą pustynię, jaka ona jest malutka.
stary, to jest pustynna pius-, y, wioska na zwykłym biomie.
Tak, tak, to jest dziwne.
To jest kolejna rzecz, która wyróżnia ten, y, seed.
Co najmniej. <laughs> Ej, ty znajdziesz zaraz całe mnóstwo. Jak przylecimy zaraz sto bloczków i znajdziesz kolejną dziwną, dziwną willę. E, nie podoba mi się to.
No pewnie ta.
Musimy wyjść i lecieć do kolejnego chyba. Tak więc kolejny dziwny seed i to, co tutaj widzicie, to nie jest...
Co jest?
Nie, to, to nie, to ja to stworzyłem. Ja to stworzyłem na cel odcinka, dlatego że...
A.
E, oczywiście, tak, od razu mówię, słuchajcie, we wszystkie te seedy, oczywiście nie ingerowałem, wszystkie możecie sobie sprawdzić sami, wpisując e, w zakładkę seed w Minecrafcie, żeby wygenerować taki świat, a teraz przejdźmy do endu, dlatego że to tam się kryje coś dziwnego.
Już myślałem, stary, jak to?
Dawaj.
Uuuu!
Go! A kryje się coś dziwnego, <laughs> dlatego że zobaczcie na to, to jest świat, świat nie do przejścia.
Endu nie ma! Nie jest!
Nie, nie da się go przejść, mi się wydaje, że na, na speedrunie. Po pierwsze, byłoby ciężko go przejść, to po pierwsze, a po drugie...
To jest tak mały end, że aż się filary nie mieszczą.
Tak, no dokładnie, jest w jakimś dziwnym miejscu, ale z- właśnie, właśnie, rozwalmy smoka. O, nice.
Zabiję go.
Okej, jest martwy i teraz co się wydarzyło? Stary, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie, dlatego że tego świata naprawdę nie da się przejść.
Co? Tam na dole?
<laughs> Zobacz na to, po zabiciu smoka niestety nie możemy.
U-, utykasz w piekle.
Tak, nie możemy stąd wyjść, nie da się.
Na zawsze.
Musisz umrzeć, tak czy siak, żeby stąd wyjść, więc no cóż, no nie, jakbyście mieli coś takiego na speedrunie, to na pewno byście się zdenerwowali.
Co?
Ale skoro jesteśmy już przy endzie, to przejdziemy do jeszcze jednego seeda, który dzieje się właśnie w tym miejscu. Witam cię, Doknes w End City. I zobacz, co tu się dzieje.
Y, no dobra.
Spójrz na to, w jakim my stoimy miejscu dokładnie.
Y,
Dlatego, że to jest najdziwniejsza struktura chyba End City, jaka istnieje.
no. Ona jest jakoś dziwnie duża, nie?
Stary, to jest połączenie czterech. To jest połączenie czterech.
Czterech.
Tak, dokładnie tak. To jest połączenie czterech End City i jeżeli te wszystkie itemy, które stąd zbierzemy, to będziemy zarobieni, stary. Więc chcesz zobaczyć, chcesz sprawdzić? Chociaż mi się wydaje, że to za długo potrwa tak naprawdę.
Ym, no ja nawet nie za bardzo wiem, gdzie itemów szukać.
To wygląda nieźle.
A nie, dobra, znalazłem skrzynkę. Ja, wiesz, że tutaj są zbagowane elytry?
Aha, jak to? Czemu zbagowane?
Chodź tu do mnie, szybko.
Dobra, już. Wow, tu są dwie elytry!
Popatrz, jedna elytra leży, o, bo tak, ona leży, ta druga le-, leży luźno.
To tak jakby one się wygenerowały jedno na drugim, jakby ten, ten, tak.
Razem, tak, i by, tak.
I się zniszczyło.
Tak, bo to jest item frame za tym shulkerem, stary.
Co ty mówisz?
Bez kitu! Naprawdę, co się dzieje? Dwie elitry naraz.
I to jest seed, gdzie się dwie elitry naraz generują.
Ale kok, zobacz.
Ej, wiedziałeś o tym?
No nie, nie wiedziałem o tym, więc kolejną rzecz odkryłeś.
Ja cały czas znajduję.
Ciągle coś znajdujesz nowego. Więc zebraliśmy wszystkie przedmioty, które były w skrzynkach i zobaczcie na to, co my tutaj mamy. Po prostu całe mnóstwo lutu, które mogłoby się przydać. Już nawet nie patrzmy na to, nie patrzmy na to.
Nieprawda, nie zebra-, nie zebrałeś wszystkiego.
No nie wszystkie, prawie wszystkie, ale w każdym razie zobaczcie, nie chce mi się już więcej. Zobaczcie, jak możecie wyjść stąd po prostu urobieni do końca świata, już nie będziecie potrzebować diamentów, no bo zobaczcie na to, co się dzieje. No więc jesteśmy na kolejnym seedzie i spójrz na to. Możesz odlecieć na razie sobie na, do tyłu. Więc generalnie świat jest dosyć, dosyć ciekawy. Ciekawie to wygląda przynajmniej ta góra.
O, to jest latające w ogóle, duże i latające.
Tak, to jest latające, ale tak się składa, że słuchajcie, jest to seed, do którego należy rekord świata w droperze wygenerowanym jakby naturalnie poprzez seed, dlatego że tutaj, oto, z tej góry jesteśmy w stanie zlecieć e, o dwieście trzydzieści osiem kratek w dół. Może najpierw zobaczcie, jak, jak ja lecę, a ja wam zaprezentuję. O! I nie udało mi się za pierwszą próbą. <laughs> To tam masz dziurę, ja też lecę, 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 lecę i zobaczcie na to, co tu się dzieje, dokładnie dobrze poleciałeś i pyk!
Mi się udało. Lecę dalej, no poleciałem. Woo!
I ja trafiłem do lawy, ty nie? Ale właśnie zlecieliśmy o dwieście trzydzieści osiem stopni.
A.
To jest ciekawe, że w ogóle jest coś takiego jak rekord świata w tym, nie? Naturalnym droperze.
No.
I przed nami już ostatni, też dosyć ciekawy seed, więc zapraszamy dalej. Tak więc ostatni seed, który mam ci do pokazania. Zwykły, nie?
No.
Bardzo zwykły.
No.
A rozwal ploczka pod sobą.
Boję się.
Dlatego, że tu też należy jeden rekord świata.
To najwięcej zapadlin?
Także możesz...
Ej!
Oj, nie ten. Ten? Nie, ten? Nie. Czy ja zostałem oskamowany?
Zipek, ale tu się nic nie dzieje przecież.
No właśnie.
Zipek, tu jest normalnie podłoże pod tym.
Czekaj. Czekaj, zobaczę.
O! O! Rozwaliłem coś.
Poszło?
Popatrz, patrz, patrz, idzie.
Poszło! Idzie! Idzie! Tu jest rekord świata na najdłuższą lawinę, jaka została wygenerowana także w naturalny sposób w Minecrafcie.
Idzie. Co?
Także to idzie, idzie, idzie.
Ej, co jest?
Tak, idzie.
Ej, faktycznie, jak to jest długie? Ej, co jest?
<laughs> Idzie, i idzie, i idzie.
Yy...
Tak. Doknes, to cały czas idzie.
Ej, ej.
Jakby to dalej się nie przestało iść.
Ty, to jest nieskończone.
Nie, nie jest nieskończone, nie jest nieskończone.
Patrz, się powtarza cały czas. Zauważyłeś ten kształt tej zapadliny?
Tak, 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 dlatego, że to właśnie poprzez błąd zostało stworzone, jakby przez błąd stworzone. Samo się stworzyło przez błąd po prostu, tworzenia się mapy, no i się po prostu wygenerowały dokładnie takie same.
To wygląda, jakby tam były monster spawnery.
Właśnie ciekawe w sumie, co to jest, zaraz przejdziemy na spektatorze, zobaczymy, ale póki co to dalej idzie, Doknes. To dalej nie, prze- nie przestało.
Dalej idzie, ej, ale jak to jest możliwe?
To, to wciąż, to wciąż idzie. Zobacz to i koniec. I się chyba skończyło. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ej, co jest?
Także <laughs> przed nami zobaczcie, co się prezentuje. To wszystko wygląda dokładnie identycznie, no bo tak to powinno wyglądać.
Ej, stary, ta nie, że mob spawnery, tylko to jakimś dziwnym przypadkiem akurat tak to się wszystko ułożyło.
Nie, no to na pewno jest przez, przez to, że, że tak się wygenerował świat. Zobacz, tutaj troszkę się powtarzają niektóre rzeczy. Zobacz na sam dół!
Powtarza się z dwóch stron.
Tu się...
Z...
Stary, włącz sobie spektatora, to zobaczysz, co tu się wydarzyło. Co tu się dzieje z tym, z tą lawą na samym dole?
Faktycznie.
Tu się...
Stary, a ta lawa tak idzie przez cały świat?
No nie, to tam się pewnie chyba kończy, zaraz zobaczymy w sumie, ale idzie, idzie przez cały czas. Ej, a co jeżeli to rzeczywiście idzie tak w nieskończoność? Idzie, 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 tak, widzę to, widzę to, ona cały czas idzie. No to jest zdecydowanie dziwne i mi laguje kompa, ja nie wiem, co się dzieje, jesteśmy robotami, no.
Yy, a wiesz dlaczego ten piasek się tam tak zapadał?
Dlatego, że to, to się powtarza przez cały czas.
Popatrz.
A nie, tu wciąż jest! Aha, to jest to miejsce! To jest dokładnie to miejsce, w którym się zapadało i ono się ciągnie w nieskończoność.
Tak! I one się ciągnie w nieskończoność.
I się ciągnie, i się ciągnie.
To nie jest kwestia, że tamta pustynia była zbagowana, tylko jakbyś wpadł na kolejną pustynię, to na kolejnej też to powinno zadziałać.
Ej, ej, tu jest, ale tu jest koniec.
Chodź tutaj!
Tak, pewnie tak. Ej, myślisz?
Chodź tu! Chodź tu! O!
O, coś poszło, co zaczyna iść, ale... Ale no...
Patrz, stary.
O, o, idzie, idzie!
Widzisz to teraz?
Znowu idzie! <laughs> I zaczynamy z powrotem i to będzie trwało. A nie, koniec.
Znowu idzie?
Skończyło się.
Nie, bo tam był na tyle płaski teren jeszcze. Ale widzisz, o co chodzi.
Tak, no. Tak, tak, tak.
Znamy już, stary, tajemnicę stojącą za tym seedem.
Tak więc słuchajcie, to by było na tyle. Oczywiście napiszcie w komentarzu według was, który seed był najfajniejszy. Tak dosłownie, zastopujcie teraz film i napiszcie, który był najfajniejszy. No i oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie kolejne odcinki z tej oto serii pokazywania dziwnych seedów. I możecie zostawić łapkę w górę dla Doknesa.
Ej, to się to samo znowu zrobiło, popatrz.
O, znowu, to dalej się zapadało teraz. O nie, mi już wybuchnie zaraz komputer, sorry stary, yy, lecimy już.
No.
Na razie, pa pa.